Polish Fans T V. Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Ciekawe pod względem kibicowskim spotkanie zostało rozegrane na poziomie drugiej ligi. G K S Jastrzębie grał z Polonią Bytom. Zacznijmy od przytoczenia relacji gospodarzy. Derbowy weekend. G K S Jastrzębie Polonia Bytom. Na meczu z Polonią wreszcie frekwencja jak za dawnych lat. Na stadionie tego dnia prawie tysiąc dziewięćset widzów. Około sto sześćdziesiąt braci z Gliwic. Dzięki za wsparcie. Konkretny doping przez cały mecz, który poniósł naszych piłkarzy do cennego zwycięstwa. W trzydziestej minucie meczu oprawa od naszych ultras Jastrzębie. Przerwa pirotechniczna, zaraz wracamy. Piłkarzom dziękujemy za walkę. Piast Gliwice Ruch Chorzów. Zaraz po ostatnim gwizdku sędziego zawijamy do Gliwic na mecz naszych braci z Ruchem. Nas na tym meczu około dwieście osób. Zjednoczony G K S. Kibice Polonii Bytom na profilu stowarzyszenia w taki sposób opisują wyjazd do Jastrzębia. W dniu dzisiejszym jesteśmy obecni na derbach z G K S-em Jastrzębie w blisko czterysta pięćdziesiąt fanatyków, w tym bardzo dobre wsparcie Górala Żywiec. Z nami tego dnia na sektorze wszyscy nasi przyjaciele, Arkowcy, Oderka oraz Lubinki. Niestety przez nadgorliwość tych co zawsze nie możemy wnieść sektorówki, ale udaje nam się zrobić mimo wszystko piro show. Debiut zalicza nowa flaga, Banda Jednego Miasta. Oprócz niej na płocie jest Pogoda, Rojca Karp, Jedyna Religia, Mauro P D W, Miki P D W, Jabłoń P D W, Kicha P D W, Góral and Polonia, F C Góral, Strzelce Opolskie, Wejherowska Wiara. Kto z uczestników wyjazdu nie otrzymał okolicznościowego szala Banda Jednego Miasta, to zapraszamy w tym tygodniu do S K K. Piłkarze przegrywają kolejny mecz i nasza cierpliwość pomału się kończy. W sobotę otwarcie obiektu. Wyczekujcie informacji na temat tego wydarzenia. Zobaczcie filmy autorstwa kanału Bielsko-Biała Globetrotters.
Więcej znajdziecie na kanale Bielsko-Biała Globetrotters. Jak oceniacie spotkanie pod względem kibicowskim? Zapraszamy do komentowania. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.